Blaugrana to pierwszy klub, który zdobył w jednym roku mistrzostwo i puchar kraju. Wygrał europejski puchar, a następnie oba superpuchary i klubowe mistrzostwo świata. Było to w 2009 roku.
Osiągnięcie absolutnie imponujące, nawet piłkarzom odwiecznego rywala, Realu.
No już blisko pole karne. I sędzia odgwizduje faul. Przechwyt, ale nie opanował. Suarez. Piłkę przejmuje Messi. Dobra pozycja do oddania strzału. Wrzutka do Iniesty. Suarez uderza. Gwizdek sędziego. No i będziemy mieli rzut karny. To będzie dla nich szansa na objęcie prowadzenia.
Masz rację, kiepska interwencja bramkarza, słuszny rzut karny.
Broni rzut karny.
Niesamowite.
Luis Suarez uderza na bramkę i gol.
Kapitalne wykończenie akcji przez Urugwajczyka.
Jeśli się ma ciąg na bramkę, instynkt strzelecki jak ten zawodnik, to można liczyć na wiele takich goli.
Tak, ale bramkarz miał trochę pecha. Obronił pierwszy strzał, ale na dobitkę poradzić już nie mógł.
Philippe Coutinho. A szkoda, nie udało się opanować piłki. Suarez przesuwa się z piłką coraz bliżej bramki. Jest zawodnik na czystej pozycji. No i ucieczka została zastopowana. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki. Fantastycznie zdobyta bramka z wolnego. Pięknie wykorzystany ten stały fragment gry. Brazylijczycy po raz kolejny popisują się wspaniałą i efektowną grą.
Świetnie, naprawdę świetnie wykonany ten stały fragment gry. Spojrzał, gdzie jest bramkarz, przymierzył i mamy gola.
Nic dodać, nic ująć. Fantastycznie wykonany rzut wolny. Lionel Messi. Rozpoczyna atak Barcelona. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No piłkę odebrał i stracił. Będzie rzut rożny dla Barcelony. Jak to rozegrają?
Neymar. Piłkę przejmują rywale. Już blisko pola karnego. Luis Gustavo. Fernandinho. Dobre przejęcie podania w środku pola. Rakitic. Robi się niebezpiecznie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Suarez! Świetnie interweniuje. Szansa Barsy, rzut rożnego. Jest szansa! Philippe Coutinho. Roberto Firmino. Philippe Coutinho. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Dobre przejęcie dośrodkowania. Ładne dogranie. Uderzenie w stronę bramki. No i mają rzut rożny. Fernandinho! Zgrywa tę piłkę głową do partnera. Przejmują gracze Barsy. Sergio Busquets. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Fernandinho. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Luis Gustavo. Canarinhos przed szansą na zdobycie bramki. I piłka w rękach bramkarza.
Będzie bramka, spójrzmy! Jest bramka! Prowadzą, brawo! Kuriozalna sytuacja, popatrzmy na tę powtórkę. Tak, bramkarza nie było nawet w okolicy bramki. Zawodnik nie mógł mieć łatwiejszego zadania.
Rzadko się zdarza tak fantastyczna okazja do zdobycia bramki.
Połowa spotkania półfinałowego za nami. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Messi. Suarez. Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie. Jaka jest decyzja sędziego? Nie tracą czasu, już wznowili grę. Willian. Neymar! Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Willian. Philippe Coutinho. Przechwyt, ale nie opanował. Spójrzmy, Brazylijczycy, groźna akcja. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Luis Gustavo, Philippe Coutinho, Fernandinho, Roberto Firmino. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Ryzykowna, ale udana interwencja. Suarez. Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy. Ładnie grają, tak jak... Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Mija kolejnego, jeszcze jednego, aż miło popatrzeć. Nie znalazł tym podaniem kolegi z drużyny i rywale mają teraz wrzut z autu. Denis Suarez. Robi się niebezpiecznie. Sergio Busquets. Turan.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala. Sergio Busquets! To nie miało szans powodzenia. Wysoko, ponad bramką. Miranda. Ten zawodnik gra ostatnio znacznie poniżej oczekiwań. Stracili, ale odzyskali piłkę. Duran. Do końca meczu jeszcze 20 minut. No, już blisko pole karne. No i proszę, statystyka posiadania piłki bardzo równo pod tym względem.
Zgadzam się, to widać wyraźnie na boisku. Mamy tu bardzo wyrównany mecz dwóch równorzędnych zespołów.
Willian. Atak Brazylijczyków. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dani Alves przechwytuje piłkę. Suarez. Uwaga, wysokie podanie do Suareza. Canarinhos przed szansą na zdobycie bramki. Może spróbować uderzenia na bramkę. Lucas! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut. Sergio Busquets. Mascherano zdecydował się rozciągnąć. Znakomicie bramkarz. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Neymar. Rozpoczyna atak Barcelona. Dobrze, wygrał to starcie. Lucas.
Sergio Roberto. Mascherano. Suarez. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. Andre Gomes! Nie ma gola. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają 2-1.